Witam Was w moim nowym nagraniu. Dzisiaj Wam opowiem o moim kocie, który się nazywa Fiona. Ma piętnaście lat i potem Wam opowiem, jaka jest rasa mo- mojego kota, różne historie z moim kotem. No i zaczynamy teraz! Więc tutaj jak widzicie, to mój kot o moc mi nie zniszczył mojego telefonu, bo skoczył. Tutaj widzicie mojego kota. Wiecie, że koty to są ciekawskie zwierzęta, to weszła sobie moja Fiona na barierkę i sobie wyglądała, co się dzieje u sąsiada. Mój kot to podróżnik, zawsze z nami jeździ samochodem, no i zawsze coś fajnego się dzieje. A najśmieszniejsze to jak ze mną sobie siedzi, <laughs> oglądamy razem albo przez um, okno w samochodzie, albo coś razem oglądamy na tablecie. Teraz Wam opowiem historię z moim kotem. Było coś takiego, że ten, widzicie ten pilot, to raz sobie tak weszłam do pokoju, no i tak sobie patrzę, no i widzę telewizor włączony. Tak się zastanawiam, może ktoś z rodziny zapomniał wyłączyć telewizor. Potem sobie pytam się rodziców, no i mi mówią, że, że oni już wyłączyli, zanim wyszli. No i tak naprawdę to mój kot włączył, bo niechcący usiadł. Nigdy go nie tresowaliśmy, to był tylko przypadek, że, że włączył. Więc teraz Wam powiem ksywkę mojego kota, jak go nazywamy. Zawsze go nazywamy prezes, bo zawsze jak kładziemy kocyk sobie na to krzesło biurkowe, to mój kot od razu się rozsiada jak prezes. No i tutaj Wam zrobiłem zdjęcie, żebyście <laughs> zobaczyli, jak sobie siedzi. Albo sobie leży, siedzi, śpi. Koty większość dnia śpią, bo to są zwierzęta bardziej nocne, że polują bardziej w nocy te na wolności, ale koty takie domowe, domowe to są przyzwyczajone, że albo będą sobie spać połowę dnia, a potem na wieczór wstają, a jeśli nie, to... Więc teraz Wam trochę opowiem ciekawostek o moim kocie i o kotach w ogóle. Więc ym, długość życia kota udomowionego to jest od trzynastu do dwudziestu lat. Masa to może być od czterech do pięciu kilo. Dorosły kot. Długość snu może być od dwunastu do szesnastu godzin, a szybkość, z którą może biegać, to jest od to maksimum to ich jest czterdzieści osiem kilometrów. Więc mój kot to jest kot pręgowy, czyli kot z pręgami i najczęściej koty pręgowe są w kolorze brązowym.
No i mój kot ma piętnaście lat, a jak słyszeliście, to to jest pomiędzy, um, pomiędzy długą żywotnością. No i pff, zwykły kot, jak mówiłem, od trzynastu do dwudziestu lat może żyć, ale są koty, które umią jeszcze więcej żyć. Więc dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinku. Zachęcam Was do oglądania innych odcinków i widzimy się w następnym odcinku za tydzień w sobotę. Do widzenia! A Wy preferujecie bardziej koty, to zasubskrybujcie. A jeśli bardziej lubicie psy, to zalajkujcie. Zobaczymy, ile nas będzie więcej. W czym. Więc widzimy się w następnym tygodniu. Do widzenia!